Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym filmiku nowym na moim kanale. Dzisiaj jestem w sklepie Reserved i zobaczcie, kochani, weszłam do sklepu od razu czerwone metki wyprzedaży, ale ja dzisiaj będę szukała nowości. Tutaj mam już bardzo fajne koszulki po pięćdziesiąt złotych z dekoltem w serek w różnych kolorach. To jest z tej bawełny jakiejś tam mercyzowanej. I tutaj mamy jeszcze takie dzianinowe sweterki, bardzo fajne, cieńsze, siedemdziesiąt złotych kosztują, X L największy rozmiar, ten niebieski, bardzo ładny kolorek i jeszcze czarny z takiej cieniutkiej dzianinki. Tutaj mamy kolejno takie też dzianinkowe sweterki, ale takie właśnie już cieńsze. One są z długim rękawem, tak jak tutaj właśnie widać. Kolor niebieski osiemdziesiąt złotych, X L K. Największy rozmiar, mamy fuksjowy, mamy czarny i taki ecru. No i do tego oczywiście dżinsy pasujące. Po drodze jeszcze chyba torbę Wam pokażę. Fajne są też te torby. Szoperki, tutaj akurat zapinane na zamek, sto dwadzieścia złotych cena tej torby. No i tutaj oczywiście te dżinsy w trzech fajnych kolorach dżinsu. Mamy szeroką nogawkę, wysoki stan i luźny krój, sto czterdzieści złotych to cena spodni. No i zobaczcie, <laughs> ile tych rzeczy na wyprzedaży, ale tak jak mówiłam, ja szukam nowości. Tutaj mam fajną różową bluzę z takimi przyszytymi dekoracyjnymi, dekoracyjnymi kwiatuszkami. Bluza jest ocieplana, ma bardzo ładny różowy kolor, dziewięćdziesiąt złotych, X L największy rozmiar i ona jeszcze jest w tym kolorze białym. Tutaj mamy kolejne, tym razem takie wytłaczane, bardziej bym powiedziała, wyszyte kwiatki na czarnej koszulce i koszulka ma rękawek krótki oraz też jest osiemdziesiąt złotych to cena koszulki, X L największy rozmiar i też jest właśnie biała. Tutaj sprawdzam jeszcze, ale ta bluza będzie miała rękaw długi. I do tego też zobaczcie, jaka fajna ta torba brązowa, też taka duża, tym razem tutaj bez zamka w środku, tylko jest zapinana na zatrzask, cena sto sześćdziesiąt złotych, ale bardzo ładny kolor jest tej torby, jak lubicie takie duże. No i tak Wam tylko właśnie sygnalizuję. Dużo kurtek też na wyprzedaży, więc jeżeli cokolwiek potrzebujecie, to naprawdę <laughs> cały sklep u nas akurat jest w wyprzedaży. Tutaj jeszcze znalazłam takie koszulki z krótkim po trzydzieści złotych. Zobaczcie, bardzo fajna cena X L K. Tutaj mamy taką z wyszytym czerwonym napisem oraz takie bez napisów, gładziutkie w czterech kolorach po trzydzieści złotych do X L-ki. Bardzo ładny jest ten kolor czerwony. I tutaj też pojawiły się już takie cieńsze spodnie z paseczkiem, z guziczkiem i z zapinaniem na zamek.
Taki, no fajny ten materiał, taki trochę płócienko, bawełna, taka coś w dotyku całkiem fajny. I też zobaczcie, jaka, jaki wybór kolorów. Tam jest cena sto dziesięć złotych za spodnie, tu jeszcze po drodze plecak. Jak, jak ktoś z Was nie lubi, a jest potrzeba zakupu, sto trzydzieści złotych kosztuje. I tutaj jeszcze też takie dzianinkowe kardigany, cieńsze. Jak widzicie w kolorze gris po dziewięćdziesiąt złotych i jest też w kolorze szarym. X L to jest największy rozmiar. Sprawdzam tutaj długość rękawa, jest długi. I taki ładny jeszcze kolor szary występuje. Bardzo mi się podobają. Ja lubię w ogóle takie cieńsze też sweterki, nie lubię takich grubych. Także takie nowości <laughs> w Reserved się pojawiają. No i tak jak mówię, zobaczcie ile rzeczy na wyprzedaży. Dużo bardzo swetrów. Tutaj bluzy, ale to będą nowości po dziewięćdziesiąt złotych. X L największy rozmiar. To jest taki cały tutaj stół z rzeczami, bluzami i t-shirtami z, z elementem serduszka. I tutaj mamy na przykład taką różową koszulkę w cenie czterdzieści złotych i to jest X L, największy rozmiar. Jest właśnie taka biała, paseczki, do tego również dżinsy, ale tutaj no ktoś tutaj <laughs> nieźle e, po prostu mm, zrobił bałagan, po sto trzydzieści złotych te dżinsy. Ale teraz już Wam pokażę y, bardzo fajne koszule. Akurat ta jest z białym, kosztuje osiemdziesiąt złotych, dwa X L jest największym rozmiarem. Y, I ze stójką jest ta koszula i tutaj mamy, ta mi się też bardzo podoba. Y, jakbym pracowała w biurze, powiem Wam, to bym zakupiła. Bardzo ładna koszula ze stójką, osiemdziesiąt złotych, dwa X L, największy rozmiar. No wiadomo, nie tylko do biura, na, na niedzielę, na wyjście można też sobie założyć. I tutaj jeszcze też taka z, um, jak to się mówi, sto dwadzieścia złotych, X L, największy rozmiar, koszula mm, biała z żabocikiem, o, bo mi brakło słowa. I tutaj mamy jeszcze w kolorze tą samą wersję koszuli, ale inny kolor, taki jak widzicie ciemny niebieski, bardzo ładny jest ten kolor, myślę, że fajna koszula. Tutaj mamy natomiast kategorię premium, dziewięćdziesiąt złotych bluzy kosztują. X L to jest największy ich rozmiar, jak widzicie tutaj mamy paseczki, mamy czarne, mamy kolejne paseczki, mamy zieleń i mamy taki wino kolor. Pojawiły się już też kamizelki i też jak widzicie w trzech kolorach, tutaj akurat zielony za sto złotych i tutaj dwa X L, największy rozmiar jest i taki róż i czarna klasyczna. I kochani, jeszcze z nowości pojawiły się też bardzo fajne zestawy dresowe z modalu. Powiem Wam, że to jest tak miłe w dotyku. sto złotych kosztuje bluza X L, największy rozmiar, jest różowa, jest granatowa. No, w dotyku naprawdę jak masełko. Chciałoby się to brać. I tutaj mamy jeszcze Koszulki z krótkim, do tego wydają mi się takie dość krótkie, w tych samych kolorkach co bluzy. Zobaczymy sobie jeszcze cenę, sześćdziesiąt złotych i tutaj X L również największy rozmiar. Piękne kolory. Tutaj znalazłam dresik, ale ten jest taki, można powiedzieć, klasyczny, no po prostu ze zwykłej bawełny. Jeszcze też bluza ocieplana, góra osiemdziesiąt złotych, X L największy rozmiar i tutaj mamy jeszcze spodnie dresowe do tego i spodnie, kochani, w cenie dziewięćdziesiąt złotych. Również X L to największy rozmiar. Tutaj mam akurat kolor czarny i pokażę Wam, jak wygląda nogawka przy tych spodniach dresowych. Jest taka prosta i z takim delikatnym, jak, jakby, wiecie, jakby to było tak niewykończone do końca, takie laserowe cięcie. Tutaj jeszcze do tych bluz fajny, fajny dół, czyli spodnie dresowe po sto dwadzieścia złotych, również X L największy rozmiar i przepiękne te trzy kolorki. Bardzo ładnie to wygląda, czyli trochę różu wchodzi. Tutaj kolejna piękna rzecz, czyli tym razem taka sukienka z paskiem, zapinana guziczki, z kołnierzykiem, X L największy rozmiar, cena sto czterdzieści złotych. Bardzo mi się też podobają te dzianinowe spodnie, one mają takie przeszycie przez całą długość nogawki i są szerokie. Jak widzicie, taka właśnie takie sweterkowe, sto dziesięć złotych kosztują, X L największy rozmiar. Do tego możemy sobie dobrać bluzę. Bluzę w cenie <laughs> dziewięćdziesiąt złotych. Bardzo mi tutaj latała ta metka, X L największy rozmiar. Pojawiło się naprawdę mm, trochę tych nowości, dlatego no, jest mi miło Wam zaprezentować te produkty. Tutaj taki kardigan też cieniutki, ładnie wyglądający. I kochani, bo <laughs> zapomniałam na początku filmu, bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry i pozostawienie komentarza. Będzie mi bardzo miło, może to być chociażby serduszko. A kardigan kosztował sto złotych. Jak ktoś nie zdążył, ceny sobie na przykład zobaczyć, czy ja tam się zagadam, można zatrzymać, zawsze zrobić screena. Tutaj mamy za sto złotych dwa X L największy rozmiar koszulę i bardzo mi się ta koszula podoba. Jest ona też w kolorze białym, szkoda, że tak wciśnięta w kąt, ale tutaj Wam ją wyjmę, zaprezentuję, jak wygląda. Bardzo ładny ten odcień niebieskiego. Naprawdę pięknie się prezentuje. Uwielbiam takie koszule. No po prostu brałabym. Zobaczcie, jak pięknie tutaj karczek zrobiony, puszczony tak luźno. No coś cudownego. Bardzo mi się podoba, jeszcze taki fajny właśnie żabocik. Tutaj mamy płaszczyk w kolorze beżowym. On też występuje w takim kolorze ciemniejszym w brązie. Cena płaszcza to dwieście trzydzieści złotych i dwa X L jest największym rozmiarem. I Kochani, lecimy dalej. Tutaj spojrzałam, pojawiły się buty. Buty takie kowbojki. Tutaj mamy szpic. Jeżeli chodzi o cenę, to jest marka premium, dwieście sześćdziesiąt złotych kosztują, także na pewno są ze skórki. No takie typowe kowbojki, obcasik, jak widziałyście. Tutaj też fajna koszula jeansowa. Jeans zawsze modny, sto dwadzieścia złotych, X L największym rozmiarem. I tutaj jeszcze dzisiaj zwróciłam uwagę na buty inne, czyli mamy takie półbuty i zobaczcie też taki czubek ostro zakończony, też kategoria premium, czyli pewnie ze skóry. Zobaczymy jeszcze cenę i tutaj mamy sto dziesięć złotych za te buty. I kolejne balerinki za sto dwadzieścia złotych oraz bardzo teraz na czasie modne takie adidaski. I zobaczymy jeszcze po ile, po dwieście złotych one są. Bardzo ładny odcień. I kolejna piękna koszula, tym razem w paseczki za sto złotych, dwa iks el z największym rozmiarem. Tutaj mamy klasyczną koszulę i do tego zobaczcie, jakie fajne te spodnie, też podobnie w H and M też takie zestawienia były właśnie z szerokimi spodniami, jeansami. Tutaj mamy cenę sto pięćdziesiąt złotych. Oczywiście jak ktoś nie widział przeglądu z H i M, to serdecznie też zapraszam na film poprzedni, jak również na inne moje filmy. Koszula też występuje w kolorze różowym i te spodnie widzę też odcień jaśniejszy, czyli taki typowy kolor jeansu. No i też bardzo ładny sweterek, nie wiem co on tutaj ostatni został, sto czterdzieści złotych, L K największy rozmiar, jest to kategoria tutaj premium. Myślę, że z dodatkiem wełny. Znalazłam jeszcze taki sweterek brązowy, on tak troszkę podpada pod bordo, powiem Wam, sto trzydzieści złotych. Zależy jak właśnie światło pada. No i mamy duże torby, mniejsze torby też dostępne. Też ciekawe buciki zamszowe na słupku za sto siedemdziesiąt złotych. Będą pasowały do wielu stylizacji i ta torebka również za sto czterdzieści złotych. Ona też występuje w drugim, drugiej wersji kolorystycznej, tak jak widać, taki brązik, ale on też jest taki nie do końca brązem, trochę tak jakby z czerwienią był łączony. Tutaj kolejne rzeczy, czyli za dziewięćdziesiąt złotych taka bluzeczka, do tego mamy spodnie, to jest taki ala zamsz w dotyku, spodnie w cenie sto trzydzieści złotych, X L największy rozmiar, można w komplecie, można osobno. I tutaj macie jeszcze w drugiej wersji kolorystycznej, czyli w takim beżu, taka kość słoniowa. Fajnie to wygląda, ciekawie. No i kochani, też przeceny bielizny, piżamek, także jeżeli coś macie na coś ochotę, to obecnie trwa wielka wyprzedaż i tutaj Panterka również w nowościach, jeżeli chodzi o bieliznę w Reserved. Dziękuję kochani za dzisiaj. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.